Cześć! Obiecałem wam wczoraj pokazać bardzo fajne miejsce, gdzie dzisiaj spaliśmy i zaraz to uczynię, ale nim to zrobię, to słuchajcie, kto z was mi z ręką na sercu powie, że był w gorącej Grecji i widział śnieg, albo po prostu była taka lekka zamieć śnieżna? Proszę, piszcie w komentarzach, bo my właśnie coś takiego przeżywamy w tym momencie. Akurat śnieg już przestał padać tak intensywnie, ale uwierzcie mi, że przez godzinę padało i to bardzo. Nie spodziewaliśmy się tego, chociaż jak pamiętacie, mówiłem yy, wczoraj wieczór, że ma przyjść zmiana pogody. Właśnie sprawdzałem na aplikacji i już od nocy może zacznie, zacząć padać i może być duże ochłodzenie, także zapowiada się, że jutro będzie dzień jazdy w deszczu. Nie wiedziałem, że odbędzie się to aż tak szybko i tak intensywnie. Temperatura spadła, słuchajcie, mamy zero stopni. Na szczęście nie ma przymrozku i dobrze, bo czeka nas jeszcze podjazd. Tutaj jesteśmy, no, według G P S-a około tysiąc trzysta metrów nad poziomem morza. Musimy przejechać przełęcz i znaleźć się o za tamtymi górami. No chyba widać, tak, chyba widać. Słuchajcie, tam, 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 tam widać szczyty gór. I to będzie najwyższy punkt około tysiąc pięćset metrów. Także jeszcze nas czeka około dziesięć kilometrów podjazdu. No potem zjazd, więc tego, czego ja się obawiam, żeby, żeby po prostu droga była przejezdna. Mam nadzieję, że tak będzie, bo no widzicie tutaj na trawie śnieg y, osiadł, no bo to jest trawa, ale tutaj gdzie mamy murki, chodniki, no to ten śnieg się topi. Więc mam nadzieję, że droga też będzie czarna. Oczywiście pojedziemy bardzo powolutku, żeby nie wpaść w jakiś poślizg czy coś takiego. No, nie spodziewaliśmy się, ale tak jest. Jak tam, Dorenda?
Mam zimną stopę, ale poza tym wszystko w porządku.
Miejsce bardzo ładne. Y, tu jest cerkiew. Nie będę pokazywał wam w środku, słuchajcie. Ja byłem, jest otwarta. Można wejść, jest bardzo ładna w środku, ale specjalnie wam nie pokażę, żeby was zachęcić, żebyście tutaj przyjechali i sami zobaczyli. Natomiast zobaczcie, tutaj też poza cerkiewką jest taki budynek. Według mnie z jednej, jedne drzwi to jest świetlica, drugie drzwi to jest pokój, gdzie są łóżka. Tutaj jest też taki duży, duża wiata i tam też u góry jest wiata i tam jeszcze są takie, takie ławeczki z, z parasolami. Nie chodziłem tam, tutaj się tylko kręciliśmy. Dzisiaj rano zrobiliśmy śniadanie.
Właśnie skorzystaliśmy z tego zadaszenia, no bo tak jak wam mówiłem, że sporo padał śnieg, a tutaj było akurat suchutko, więc tu przy tym stoliczku sobie zjedliśmy, ale troszeczkę nas czas goni, z tego względu Dorenda, słuchajcie, sprawdziła prognozy pogody i dzisiaj już przez cały dzień nie będzie lepiej. Temperaturę podają minus dwa stopnie i opady śniegu, także musimy jak najszybciej uciec z tych gór gdzieś niżej, gdzie będzie cieplej i nie będzie śniegu. No takie mamy priorytety. No więc zabieramy się za pakowanie namiotu. Dziecko czeka w aucie, ona tam ma fajnie ciepło, ma tam swoje zabawki, więc no i tak by nam nie pomogła przy składaniu. Ja już wszystko z namiotu opróżniłem, jeszcze tylko stoi namiot, ale tutaj będę potrzebował jeszcze dodatkowych rąk do pomocy Dorendy. No wiadomo, sam bym też zrobił, ale tak będzie szybciej. No ale widzicie, słuchajcie, zasypało nas w nocy. <laughs> Zobaczcie tu na namiot. Ja tak przebudziłem się, o, nie wiem, która była godzina, bo najpierw padał deszcz, a potem już się zmieniła, ten dźwięk się zmienił. Ja myślałem, że to będzie śnieg. I później jak tylko zrobiło się jasno, to już było widać, że to jest śnieg. Oczywiście jakbyśmy byli w namiocie, to wystarczy go co jakiś czas oczepać i ten śnieg by spadł. No ale teraz widzicie, przez, przez godzinę to kręciliśmy się tutaj obok, więc dlatego ten namiot jest taki troszeczkę zasypany. Ale poza tym spało się bardzo dobrze, było, było ciepło. Zresztą to jest taki efekt, że jak namiot zostanie zasypany śniegiem, a nie ma jakiegoś ekstremalnie wielkiego mrozu, to w środku robi się cieplej. No bo jednak dwie osoby dorosłe plus dziecko, temperatura od ciał jest dość wysoka, więc nagrzewa tą powierzchnię, a śnieg dodatkowo izoluje. Dobra, ja już nie przedłużam, bo oczywiście mógłbym gadać godzinami, ale słuchajcie, zbieramy się i jedziemy. Oczywiście będziemy wam pokazywać co i jak.
No to jedziemy. Śnieg pada, ale wszystko widać i droga wygląda na suchą. Trzeba uważać tylko na śliskie miejsca. No, samochód podaje, że jest pół stopnia na, na plusie, więc no, wszystko mogło być gorzej.
No, zobaczymy, jak dojedziemy do głównej trasy, bo na razie to jest tylko ta boczna droga pod cerkiewkę.
No, tam raczej nie będzie gorzej chyba.
No, czeka nas jeszcze dwieście metrów do góry, więc no, zobaczymy.
Tak. Pierwsze kilkanaście kilometrów, jak przejedziemy bez problemu, to potem też nie będzie, powinno być problemu, bo będziemy znów na tym samym poziomie i będziemy już tylko zjeżdżać. I stwierdziliśmy, że to jest dobra okazja, żeby pierwszy raz włączyć ogrzewanie siedzeń i to jest przyjemne. <laughs> No to tu jest główna droga, wygląda na bardziej mokre, ale śnieg nie leży.
Przed chwilą auto przejechało do góry, tam gdzie my jedziemy, więc
Więc co?
No więc ktoś jedzie, <laughs> nie będziemy jedyni.
Przynajmniej nie jesteśmy sami.
No bo wczoraj był taki odcinek, że chyba przez sto kilometrów, no może nie sto, ale <laughs> z godzinę nie minęliśmy żadnego innego auta.
To prawda.
Ale może ta trasa tutaj jest bardziej uczęszczana, bo tu jeszcze przed samą przełęczą, Dorenda patrzyła na mapę, jest jedna wioska i chyba zaraz za przełęczą jest kolejna wioska, nie?
Potem będą dwie wioski trochę dalej, trochę niżej od drogi. A potem za dwadzieścia pięć kilometrów czy coś takiego będzie już wioska taka większa. Wieś, miasteczko.
No. Zamieć, <laughs> słuchajcie, zamieć, no. Oczywiście w Polsce bym nie narzekał, ale jesteśmy w Grecji. To jest, słuchajcie, podjazd. Tutaj może tego nie widać, ale, ale jedziemy do góry.
Jest.
Ja jadę teraz na drugim biegu. Mógłbym jechać szybciej, wiadomo, ale wolę jechać ostrożnie.
Jesteśmy na przełęczy. Nie jest ciekawie, ledwo co wjechaliśmy. A ja się boję zjechać.
No, ledwo co wjechaliśmy. Dorenda ma, ma rację, ale słuchajcie, pług przejechał, tak.
Przyjechał... No właśnie.
Pług przejechał, troszkę nam odśnieżył.
I sypie sol, solem, solą. Więc może będzie trochę lepiej.
Jadę bardzo powolutku, no. Koła boksowały. No kurczę, <laughs> jakbyśmy mieli łańcuchy, to pewnie by nie było problemu, bym założył. Może z tej strony przełęczy będzie lepiej troszeczkę, zaraz zobaczymy. Ja tam też zrobiłem taki rekonesans pieszy i po prostu poszedłem kawałek się przejść. No i najgorsze było to, że na tej warstwie śniegu, znaczy w zasadzie pod tą warstwą śniegu na yy, asfalcie zrobił się już niestety lodzik.
Teraz jest minus jeden stopień.
Ale zastanawiam się, czy tutaj nie jest lepiej.
No to wygl- wy- wygląda, le- że lepiej, ale, ale trudno powiedzieć.
Wygląda lepiej, nie? Słuchajcie, to jest... Lisa. Słuchajcie, to jest pierwszy bieg. Prędkość, nawet nie wiem jaka, dziesięć na godzinę. Yy, Nie daje ani gazu, ani hamulca. Po prostu tak się auto, auto toczy. Tutaj zobaczcie, będzie wiraż w lewą... Lisa, proszę! Będzie zakręt w lewą stronę. Choć wydaje mi się, że tu już jest lepiej.
Mam nadzieję, bo inaczej wlecimy w barierkę.
Nie, chyba, chyba auto zakręca, wiesz? Raczej auto zakręca i utrzymuje tą samą prędkość, więc to jest, to jest najważniejsze. Jadę <laughs> na światłach awaryjnych też z tego względu, że no jakby mnie ktoś chciał minąć, to niech mnie śmiało mija po prostu.
Jak nie będzie już tych wiraży, to będzie dłuższy odcinek prosty, to spróbuję też dać drugi bieg, troszeczkę przyspieszyć. No, mogę zrobić test A B S-u, czy, czy jaka tu jest powierzchnia. Może, może już tutaj na przykład nie ma lodu. Także słuchajcie, zrobię teraz taki teścik, sprzęgło i hamulec. O, nie, nie rzuciły mi A B S-y, więc może tu... A sprawdź butem, Dorenda, jak tam jest. Otwórz i czy jest lód, czy nie. Warto znać takie, takie informacje po prostu, bo tam był lód, a tu może już nie ma lodu.
Tu jest lepiej, tak. To jest troszeczkę ślisko, bo, bo jest topiony śnieg, ale, ale chyba nie jest to warstwa lodu, bo tutaj czuć jakby powierzchnię asfaltu, nie jest jedna śliska warstwa.
Jak? No, ale jest stromiej. No może tak być, że z drugiej strony góry troszeczkę mniej po prostu padało. Padało albo, albo temperatura, tak.
No albo ten pług po prostu, ta sól, sól, nie? Sól zadziałała już.
Sól, no.
Zjechaliśmy już czterysta pięćdziesiąt metrów. Jest adrenalina, ale się udaje.
tysiąc sto, teraz jesteśmy na tysiąc sto i za chwilę ma być wioska.
Tak.
<laughs> I teraz ciekawostka. Yy, przejechaliśmy szesnaście kilometrów ze średnią osiem i dokładnie dwie godziny jedziemy.
Czyli dwie godziny.
Do tej pory jeszcze nie dojechaliśmy do wioski, jeszcze tam chyba trzy kilometry jest.
Jest objazd w ogóle, nie, nie dojedziemy do Floriny i raczej już tam nie pojedziemy, no bo w takiej pogodzie nie będziemy zwiedzać, mimo że tam będzie na plusie, może jeszcze gorzej, bo będzie padać po prostu deszcz.
No.
Więc pojedziemy chyba, chyba od razu do Macedonii, zobaczymy jeszcze.
No, nie przygotowaliśmy się, słuchajcie, na takie warunki.
Od, od soboty miało być zimno, zimno, a teraz jest piątek.
Przyznaję, moja wina, można było wziąć łańcuchy. Można było, można było, można było <laughs> wczoraj kupić łańcuchy. Byliśmy w dużym mieście, może nawet w Lidlu były łańcuchy. Ale w prognozie nie było, że dzisiaj będzie śnieg.
Może tak.
Mieliśmy właśnie tak przeskoczyć, że, że, że śnieg miał być kolejnego dnia, no.
Że przed tym, tak. Dokładnie, tak myśleliśmy. Ale dobra wiadomość, że teraz już droga będzie bardziej prosta, nie będzie już serpentyn, więc no raczej powinniśmy dojechać do doliny, gdzie powinno być według prognoz trzy stopni teraz.
Tak, ale no tak, teraz jest minus jeden i teraz jeszcze jest ten problem, że tam jest lód pod tym śniegiem. Co jakiś czas przejeżdża pług i wtedy jest troszeczkę lepiej, bo można jechać tym śladem pług, pługu, on sypie też solą.
Ale też tylko przez parę min- minut, bo potem się zasypia i już nie widać, że był kiedyś pług.
Przez parę minut, tak.
Jest wioska, jesteśmy na tysiącu metrach i w końcu jest zero stopni. Warunki są troszeczkę lepsze. Miejmy nadzieję, że będzie już tylko lepiej.
A tu już czarna droga.
Ja zawsze, słuchajcie, w takiej sytuacji sobie sprawdzam, po prostu dohamowuję, czy łapie A B S, czy nie. Jak mi nie łapie, to znaczy, że jest przyczepność. No tu nie łapie, więc oczywiście nie będę jechał bardzo szybko, ale mogę troszeczkę szybciej jechać niż tam po tej zaśnieżonej drodze.
No teraz już czterdzieści, to pięć razy szybciej.
No. I za chwilę też włącz, bo wyłączyłem taki system E S P, czyli to jest system kontroli trakcji, bo tam w pewnym momencie po prostu nie dało się jechać, a jak go wyłączyłem, to koła już tak pracowały, że mogłem jechać z lekkim buksowaniem do góry. A druga rzecz jest taka, że jeszcze spuściłem trochę ciśnienia z opon, wszystkich czterech. Mogłem w zasadzie tylko z przednich, bo one ciągną, ale i tak miałem dość, dość dużo do, do pompowane opony, więc y, śmiało mogłem troszeczkę spuścić
O, tutaj ściągali chyba łańcuchy.
łańcuchy.
A teraz pada deszcz i już jest pół stop, stopnia na plusie.
A ja jeszcze chcę powiedzieć, bo y, chyba złego skrótu użyłem, chodziło mi o E S C, E S C, tak?
No tak mówiłeś.
Lub A S R, cokolwiek to oznacza, ale wiem, że to jest jakiś system kontroli trakcji. Teraz już go włączyliśmy. Powiem wam, <laughs> moi drodzy widzowie, że nigdy nie cieszyłem się tak bardzo, że pada deszcz. <laughs> I mimo tego, że jest trzy i pół stopnia, to nie ma lodu na drodze i można jechać normalnie. No, a tymczasem jesteśmy w nowym państwie, w Macedonii Północnej. Przekroczyliśmy granicę, jest tam dwieście metrów za nami. Granic nie filmujemy, bo ja nie chcę się narażać na jakieś tam nieporozumienia, że jakby był znak nie filmować, więc nie filmowaliśmy. Jedziemy chyba w kierunku Skopii, tak?
Chyba tak, ogólnie na pół, północ po prostu.
I ogólnie na północ, tak, no, szukając troszkę lepszej y, pogody, włączę awaryjne, bo ktoś tam za mną będzie się chciał gość dołączyć do ruchu, a ja mu trochę zablokowałem. Sorry. Sorry. No więc... No więc tak. No, mieliśmy trochę adrenaliny, mieliśmy trochę... No, nie, nie wiem, czy tak powiedzieć, jakiejś bardzo niebezpiecznej sytuacji, po prostu no trudnej, trudnej. Oczywiście jakbyśmy mieli łańcuchy, byłoby, myślę, o wiele łatwiej i, i troszkę może byśmy szybciej tą drogę pokonali, ale z wielką ostrożnością udało się.
Tak.
Naprawdę z wielką ostrożnością.
Nieraz jechałem po prostu na hamulcu jeden kilometr na godzinę, wiedziałem, że mi łapią A B S-y, więc nawet nie odpuszczałem tego hamulca, żeby się tylko koła toczyły i miały jakąś tam przyczepność.
Na szczęście droga była taka, że nigdzie nie było przepaści czy coś takiego. Najwyżej byśmy wjechali albo w zaspę śnieżną, albo w barierkę, albo najwyżej po drugiej stronie w rów.
W barierkę.
Albo byśmy się odwrócili czy coś takiego. To no.
No, znaczy w sensie nie dachowali, tylko po prostu obrócili.
Obrócili, no.
Przodem do tyłu.
Tak, dokładnie. Droga była dobrze wyprofilowana, że w zakrętach ta zewnętrzna strona była wyżej, więc myślę, że dzięki temu też było trochę łatwiej.
Lisa była grzeczna, coś sobie oglądała, śpiewała, więc, więc spoko.
No, to też bardzo pomogło. Rysowała.
No. No i mamy godzinę dwunastą w pół do. Nie wiem jakiego czasu.
Nie, to jest polskiego czasu, więc już jest, było w pół, na, w pół do pierwszej.
To jest polskiego, ale czy... No. Słuchajcie, muszę jechać, bo tutaj blokuję po prostu, zatrzymałem się tak, że blokuję trochę ruch, więc jedziemy, będzie jakieś miejsce, może jakaś wiata, to będziemy robić kanapki, albo się zrobi trochę cieplej.
Czas, żeby zrobić jakieś kanapki. No i tak sobie jedziemy dalej. Cały czas pada. Chyba dziś i jutro nie przestanie padać, więc po prostu jedziemy. Nie ma sensu coś zwiedzić, bo to będzie tylko męka. Po drodze zrobiliśmy przerwę na kanapki na stacji benzynowej. Tam można było w środku zjeść. Nie było problemu. No,
To jest ciekawostka taka, że ta droga ma status ekspresówki, ale to jest normalnie taka droga, że na, po, po, na drugim pasie jadą samochody w przeciwnym kierunku i jest strasznie wyboista. Po prostu <laughs> to nie są dziury, ale jest nierówna. Nie ma takiej gładkiej powierzchni, więc auto cały czas buf, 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 buf. Ja, tak, jest y, tutaj ograniczenie do setki, ja ustawiłem tempomat na osiemdziesiąt, nie jadę więcej po prostu.
może nawet słychać.
Szkoda mi auta to raz, a dwa, że wpadnę w jakąś dziurę, jeszcze gdzieś mnie wy, wywali na pobocze. Lepiej jechać ostrożnie, szczególnie, że pada i jest słaba widoczność.
No. A za chwilę zaczniemy kolejny podjazd. Już widać góry na horyzoncie, ale teraz pojedziemy, pojedziemy tylko na prawie tysiąc metrów, więc raczej nie powinno być problemu ze śniegiem.
Tak, ale już temperatura spadła, bo było trzy i pół stopnia, teraz jest dwa i pół stopnia, a mamy wysokość prawie siedemset metrów.
Dwa i pół. Tak. Widzicie tę górę przed nami? No właśnie ja też nie bardzo. Po lewej stronie troszeczkę widać, bardzo słabo. A przed nami nie, ale tutaj to jest już początek podjazdu. Podejrzewam, że przełęczy nie zobaczymy, bo będzie w chmurach. Właśnie śnieg zaczął sypać, ale nie leży za bardzo i mamy półtora stopnia. No zobaczymy, jak to będzie.
No. No już mamy tylko jeden stopień. A wysokość, tutaj wam Dorenda przeczyta.
dziewięćset pięćdziesiąt dwa.
A, no to dobra, <laughs> to że tylko pięćdziesiąt metrów, to, to powinniśmy przejechać.
Bez, bez lodu.
Chyba to jest przełęcz tutaj.
Tak, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem metrów, tak.
O! Metrów nad poziomem morzu, morza. No, no to jednak widoczność nie najgorsza.
Pół stopnia, więc teoretycznie może być,
No, jest okej, damy radę. <laughs>
no wiesz, jeśli byłby lód, to by byłoby nie okej, nie? Ale jest, jest pół stopnia, więc... Ale chyba coś jechało i sypało, bo widzę tutaj, że są takie kamyczki, nie? Z tej strony wygląda na to, że jest yy, stromiej.
Na profilu wysokościowym wyglądało podobnie.
O, ja myślę, że jakby nie ta pogoda, to byłaby piękna widokowa trasa.
Tak.
Też kręta, serpentyny, skały tutaj po mojej lewej.
Po prawej głęboka dolina
Macedonia! Pierwszy raz jesteśmy.
północna.
Pierwszy raz, tak. I Dorenda, i ja nie byliśmy nigdy. I Lisa oczywiście. Dzień dobry, dzień dobry. Pogoda nie odpuszcza. Cały dzień w deszczu. Maksymalnie trzy stopnie. Przejechaliśmy do nowego kraju. Jesteśmy teraz, słuchajcie, w Serbii, tak? W Serbii. No bo tą Macedonię dość szybko przejechaliśmy. Znaczy dość szybko, cały dzień jechaliśmy. Pewnie przy pięknej pogodzie można by to zrobić dwa razy szybciej. Słuchajcie, na zewnątrz pada. Muszę otworzyć i zamknąć drzwi, żeby światełko świeciło. E, a spróbuję teraz tak. E, robimy przebudowę samochodu, bo dzisiaj będziemy spać w środku. No bo nie wiemy nawet, gdzie szukać miejsca pod namiot. Pewnie by się nie udało, bo jest bardzo mokro. No i tak, jesteśmy koło jakiegoś hotelu czy jakiejś restauracji, ale mamy zgodę, żeby tutaj zostać. No więc spoko, nawet jest zasięg Wi-Fi, internet. Także <laughs> pod tym względem będzie, będzie fajnie. Znaczy Dorendzie i Lisie będzie fajnie, bo one będą miały wygodnie bardzo. A ja będę miał troszkę mniej wygodnie, będę po prostu spał na fotelu, ale go tak maksymalnie do tyłu rozłożę, więc też nie będzie tragedii. Już później, dzisiaj nic nie nagrywaliśmy, też sami byliśmy zmęczeni. Lisa troszeczkę się odzywała, nie miała dobrego humoru. No nie przez większość drogi miała dobry, ale też miała takie swoje momenty, że trzeba ją było trochę uspokajać, więc ja się musiałem skoncentrować na drodze. Naprawdę nie jechało się yy, łatwo, bo te drogi w Macedonii są kiepskiej jakości, nawet autostrada jest dość wyboista i bałem się jechać więcej jak sto na godzinę przy tym padającym deszczu. Po prostu dziewięćdziesiąt na tempomaciku i tak sobie jechałem.
I to nie było komfortowa jazda, to nie była komfortowa jazda, no ale cóż, no trzeba było zrobić, no to zrobiłem. Na jutro prognozy też niezachęcające, bo ma przejść deszcz, ale ma być też zimno, znaczy nawet mroźno, więc no jeśli będzie sucho, jeśli ten deszcz będzie wtedy, jak będzie ciepło i nie zrobi się ludno, to będzie ok. Więc jutro jedziemy w kierunku yy, tak jakby na Belgrad i zobaczymy może, może, ale nie sądzę, żebyśmy dojechali na Węgry. Raczej nie zdążymy. Będziemy dawać znać. A tymczasem wszystkiego dobrego. Lisa! Lala, lala, pomachaj, papa. Lala. Nie lala, papa.
Papa.
O, Lisa się z wami również wam mówi papa.
Papa.
Tak.